Cześć. Czy my już jesteśmy? Czy już jesteśmy na wizji?
Czekamy. Na stronie Diversity.
Jesteśmy. Cześć.
Witamy.
Dzisiaj nadajemy z Bydgoszczy
Witamy wszystkich bydgoszczan.
i witamy w ogóle wszystkich. Natomiast dzisiaj nadajemy z Bydgoszczy, a nie z Gdańska, z mieszkania Kosmy.
Tak. Tak, to prawda.
Nadajemy dzisiaj z Bydgoszczy, dlatego że jesteśmy po drodze z Gdańska do Berlina. Jedziemy dzisiaj wspólnie z Kosmą, z Julką, która coś tam już się przygotowuje.
I pisze <laughs> do nas.
I jedziemy również z... Ja jadę z partnerką i Kosma też jedzie z, ze swoim partnerem.
Moim chłopakiem.
Partnerka Julki została w Warszawie.
Niestety samochód jest pięcioosobowy. <laughs>
Przedstawię Kosmę i przejdziemy do wywiadu przy okazji Pride Month. Kosma Kołodziej, doktor nauk o zdrowiu, wykładowca na Uniwersytecie Medycznym, Collegium Medicum.
Kolegium Medicum Bydgoszcz.
Jego praca naukowa dotyczy zapobiegania wykluczeniu społecznemu grup mniejszościowych i wpływu tego zjawiska na ich zdrowie. Jesteś działaczem społecznym i kulturalnym od wielu, wielu lat.
To prawda. Od, jak miałem już osiem lat, to tak już.
Um, od, od ósmego roku życia?
Tak, już stałem z, z, z puszką WOŚP-u między innymi. Robiliśmy przedstawienia z osobami niepełnosprawnymi, więc tak.
Ekstra. A mieszkasz w Bydgoszczy, w której się właśnie znajdujemy, gdzie jesteś wiceprzewodniczącym Rady do Spraw Równego Traktowania.
Tak, powołanej przy prezydencie miasta Bydgoszczy.
Ekstra. I organizatorem jesteś również festiwalu filmowego L G B T.
Tak, razem z dwójką y, znajomych. W tym roku niestety przez pandemię się nie odbyła, ale mamy zaplanowane kolejną edycję y, we wrześniu.
Ekstra.
Zapraszamy już teraz.
I jesteś wychowawcą, dobrze mówię? Wychowawcą czy yy, wykładowcą może?
Wy... Nie, wychowawcą nie jestem, bo nie, nie jestem w szkole. Jestem wykładowcą akademickim, tak. Myślę, że chodziło ci o to, że prowadzę różne warsztaty edukacyjne, równościowe i zdarzyło mi się już takie prowadzić dla młodzieży w Kujawsko-Pomorskim, bo nie tylko w Bydgoszczy, także dla pedagogów szkolnych z tematyki właśnie ucznia L G B T, jak z nim rozmawiać i na jakie problemy zwrócić uwagę, a także personel medyczny, żeby też mieli wiedzę
Mhm. Mhm. Okej.
No bo też jakby grupa tutaj L G B T ma specyficzne choroby, gdzie jakby wynikają między innymi ze stresu mniejszościowego i też, żeby umieć z tym pacjentem rozmawiać.
Mhm.
Tak, że jak przychodzi pacjent, to też, żeby nie zakładać na przykład, że jak przychodzi kobieta, to na przykład, że chce mieć dzieci albo że ma męża, tak? Czyli że staramy się tak ten wywiad poprowadzić, żeby nie kierować go jakby heteronormatywnie.
Mhm. Mhm. Okej, dzięki. A to pierwsze pytanie. Jak wyglądała, Kosma, twoja droga do bycia dumnym sobą?
Hmm. Myślę, że długo, znaczy ja też, może inaczej, gdzieś tam zawsze była ta myśl, że nie pasuje gdzieś tam do tej normy społecznej.
Mhm.
Przez cztery lata byłem w związku z kobietą. Nie mówię, że jakby nie, nie, mi się nie podobało, ale czułem, że to jest jakby presja jednak społeczeństwa. I tak naprawdę zacząłem szukać siebie, kiedy wyjechałem z mojego miasta, no bo to miasto jest bardzo malutkie, ma około osiemnaście tysięcy, więc wszyscy się znają, wszyscy znają moje imię yy, i też przez te moje działania, więc yy, nigdy tam się starałem nie wychylać.
Mhm. Mhm. Okej.
Dopiero yy, tak naprawdę, kiedy przyjechałem do Bydgoszczy i nagle stałem się anonimowy, co dla mnie było czymś bardzo dziwnym i trochę też byłem przerażony tym faktem. I tam zacząłem tak naprawdę doszukiwać się siebie, ale też nie byłem nigdy dumny ze swojej orientacji.
Mhm.
Z tego względu, że ja nie miałem żadnej edukacji takiej w szkole, nie miałem żadnych znajomych, którzy byli homoseksualni.
Okej. Okej.
I jedyne, co wiedziałem, to ten przekaz medialny. I ja nigdy nie chciałem się interpretować i łączyć z tą grupą właśnie, bo tak jak jest ona pokazywana w mediach, to ja czułem, że ja taki nie jestem.
Mhm.
Że jeżeli jest tutaj tylko na przykład, nie wiem, aspekt seksu, że nie można zbudować relacji, no bo tak, taka jest gdzieś ta merytoryka i taka narracja, to ja sobie mówiłem, ja nie chcę być taki, a żeby nie chcieć być takim, no to ja nie mogę być jakby, no też dumny z siebie.
Mhm. Mhm. No racja. Mhm. Mhm.
A co tak naprawdę najmocniej? Myślę, że na pewno związek trwały taki, że akceptacja mojej rodziny, w zasadzie, ale nikomu to nie robi, jesteś Kosma i koniec, bo tak, tak, tak na szczęście było, że taką, taką miałem historię i za to dziękuję mojej rodzinie i moim rodzicom.
Mhm. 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 Mhm.
I myślę też, że ta sprawa, która była w sądzie, kiedy zostałem napadnięty z tego względu właśnie, że jestem nieheteroseksualny. I to było już jakby pod moim adresem, jakby Kosma Kołodziej jest atakowany, więc stwierdziłem, że no mogłem się schować, mogłem zaprzeczać, mogłem udawać, mogłem nie iść na policję, ale postawiłem wszystko na jedną kartę i wtedy tą Jakby to wszystko, co się stało, jakby przekułem na, na tą moją dumę, że dzisiaj ja nie mam z tym problemu i nie wiem, nie ukrywam się w pracy, nie, nie ukrywam się na uczelni, nie ukrywam się w jakichś tam miejscach publicznych na zasadzie takiej, że jak ktoś próbuje y, dyskutować na ten temat, no to ja nie mam z tym problemu, chociaż pamiętam, jak jeszcze to były początki i pracowałem nawet w szkole takiej policealnej i wiem, że nauczyciele na przykład plotkowali, pytali.
Mhm.
Nigdy w życiu y, nikt nie podszedł do mnie i nie zapytał się mnie wprost, czy... No, to bardzo interesowało i to był temat topowy. W innej pracy też dostałem taki komentarz, że tego jeszcze tutaj nie było, e, więc, ale nikt nie zapytał mnie wprost.
Mhm.
Ja dostawałem informacje, powiedzmy, z ludźmi, z którymi miałem bliższy kontakt w tej pracy, ale nigdy nikt nie zapytał się mnie wprost.
Mhm. Co łączy cię ze społecznością L G B T plus?
Teraz już bardzo <laughs> dużo. No, myślę, że no, to sam, sam fakt, że no, jestem y, gejem, że jestem w związku y, homoseksualnym, ale to, co myślę, mnie najbardziej łączy, to y, moje działanie na rzecz tego środowiska, bo ja się czuję silny, ale wiem, że y, często, znaczy dostawałem na przykład takie wiadomości, że mówisz w moim imieniu, ja nigdy nie wystąpię publicznie, ja nigdy nie odezwę się, y, nie mam ze sobą coming outu.
Mhm. No właśnie. I Mhm.
Y, to mnie, myślę, i duża empatia.
I trzecie właśnie pytanie, w jaki sposób i czy działasz dla społeczności L G B T plus? Rozumiem, że teraz już...
Tak, znaczy ja zacząłem w ogóle działać, ja działałem społecznie dla ogólnie grup wykluczonych, głównie z osobami niepełnosprawnymi pracowałem, y, y, jakimiś tam ubogimi, gdzieś tam takie wsparcie y, to było na tej zasadzie, ale taką największą potrzebę tego, tej mojej pracy to był rok dwa tysiące szesnasty, kiedy zobaczyłem, jak wielki mamy problem z próbami i myślami samobójczymi u młodzieży i tam też były otwarte pytania na zasadzie, jak wyobrażasz sobie przyszłość?
Mhm, mhm. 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 Mhm.
I dziewięćdziesiąt procent odpowiedzi to było, no straszne były te odpowiedzi na zasadzie,
Mhm. A gdzie zrobiłeś te badania?
to były badania internetowe, ogólnie na forach takich, gdzie młodzież tam się gdzieś wspiera.
Mhm. Mhm. Ile osób ci odpowiedziało?
Wtedy było chyba trzysta pięćdziesiąt.
Wow.
No więc to była dość grupa liczna. No i na zasadzie właśnie takiej odpowiedzi, że widzę tylko śmierć, nie widzę siebie w tym kraju, bezdomna, bez pracy, bez perspektyw. I to mnie dobiło. I to mnie jakby, to mnie ruszyło do tego, że trzeba o tym mówić, trzeba działać, trzeba edukować, trzeba wspierać na każdym poziomie.
Mhm.
Tak jak mówię, jak medycznej, i nauczycielskiej, i rodzicielskiej, no i też taką młodą osobę, żeby motywować. No i oprócz tego potem festiwal filmowy, gdzieś tutaj też byłem pomysłodawcą grupy takiej L G B T w Bydgoszczy.
Mhm.
No i te moje warsztaty, jeżdżenie na konferencje naukowe, żeby też zwrócić uwagę nauczycieli akademickich i naukowców. I też na szczęście to było, znaczy, no też byłem, głównie byłem jedyną osobą, która o tym mówiła, ale zazwyczaj temat był tak przyjmowany pozytywnie i podkreślano, że dopiero wtedy też widzieli, jaki jest duży problem i że trzeba o tym mówić.
Mhm. Mhm. I trochę też nawiązując do tego, co, co mówisz, co powiedziałbyś, e, młodej lesbijce, młodemu gejowi, młodej osobie biseksualnej, transpłciowej, aseksualnej, interpłciowej, która dopiero odkrywa, zaczyna odkrywać swoją orientację psychoseksualną i lub tożsamość płciową?
Ja bym powiedział, żeby dali sobie przede wszystkim czas, że to nie jest tak, że jeżeli sobie zaczynasz zdawać z tego sprawę, to musisz o tym mówić, bo to tak nie jest.
Mhm, mhm.
Żeby też nie robić na siłę coming outu, na siłę nie przekonywać rodziny,
Mhm.
tylko znaleźć sobie jakąś bezpieczną przestrzeń, bliskie osoby, bo to jest niesamowity ciężar. Nawet takie osoby przed coming outem mają większy poziom stresu, budzą się rano zawsze z większym poziomem kortyzolu we krwi, więc już nawet tutaj biologicznie, fizjologicznie już taka osoba wstaje. To maskowanie też jest ciężkie, żeby udawać nagle heteroseksualną osobę albo y, właśnie inną płeć y, kreować, no bo tak jest wymagane, bo tak mam w dowodzie na przykład osobistym.
Mhm. Mhm. To liczne kłamstwa, nie?
Tak, tak. I żeby właśnie mieć tą przestrzeń i mieć kogoś bliskiego, z kim można y, o tym porozmawiać. Zaufanego, może to być pedagog czasami. No taki zrobić sobie gdzieś bezpieczna, bezpieczną przestrzeń. I też są różne grupy, są różne telefony zaufania, więc w razie naprawdę potrzeby można szukać też takiej potrzeby innej.
Mhm.
Są różne organizacje, które nawet czasami załatwiają psychologa czy seksuologa, więc to już ten dostęp też jest większy, że, że jest łatwiej, jeżeli naprawdę jest problem ze swoją tożsamością, tożsamością seksualną, żeby znaleźć jakieś wsparcie i pomoc.
Mhm.
Jest dużo wolontariuszy, którzy chcą pomóc. Ja też zawsze jestem skory do pomocy.
Mhm.
Jeżeli ktoś jest w Bydgoszczy, to nie ma problemu. Można pisać śmiało do mnie na Facebooku.
Super. A statystycznie sześćdziesiąt siedem procent osób młodych L G B T plus ma myśli samobójcze. Co myślisz, co możemy zrobić, ponieważ jesteś ambasador, ambasadorem Diversity Polska, co możemy zrobić jako Diversity, aby, a, aby pomóc, e, tym młodym ludziom, em, zmienić myślenie?
Ja chcę powiedzieć, że to siedemdziesiąt procent to mi w moich badaniach wyszło już w dwa tysiące szesnastym. Na ten moment już jest osiemdziesiąt procent.
Wow.
Więc to wzrasta z roku na rok. Tak samo jak próby samobójcze było trzydzieści procent, mamy teraz czterdzieści sześć procent. Czyli jak była co jedna, trze-, co trzecia osoba, to teraz co druga osoba.
Czyli poczekaj, czyli, e, badania robiłeś w dwa tysiące piętnastym?
Zrobiłem w dwa tysiące szesnastym, później zrobiłem w dwa tysiące osiemnastym i teraz w dwa tysiące dwudziestym.
szesnastym.
Czyli co dwa lata i jest niestety wzwyżko, wzrost i myśli samo.
I ta... Mhm. Gdzie można te badania przeczytać?
Publikacja z dwa tysiące szesnastego została wydana, badania z dwa tysiące osiemnastego roku będą mm, dopiero opublikowane gdzieś w monografii naukowej, w, tak jak dostałem informację, dopiero w listopadzie, a badania te na razie są zebrane, ja tylko sprawdziłem statystycznie i też będziemy jakby tutaj robić z tego publikację, ale chcielibyśmy zrobić taką publikację podsumowującą i wydać ją w czasopiśmie takim międzynarodowym.
Mhm. Mhm. To jest niewiarygodne, co mówisz, że a, czy em, widzisz, że ta sytuacja jest spowodowana tą homofobią, a, można powiedzieć, e, systemową, czy też właśnie medialną, polityczną?
Myślę, że tak. Myślę, że ja widzę to sam po sobie. Przecież byłem młodym chłopakiem, który przyjechał do duże, dużego miasta i, i tak naprawdę nic nie wiedział. Jedyna moja edukacja to była lekcja religii, gdzie ksiądz mówił o tym, że pójdziemy do piekła. Że geje pójdą do piekła i że to jest zabieranie duszy drugiej osobie. I ja w ogóle siedziałem, ja się w ogóle nie odezwałem na tej lekcji. Jak zawsze byłem otwartym i tam dyskutowałem, zawsze dyskutować lubiłem z nauczycielami, to w tej, pamiętam, to była moja jeszcze klasa biologiczno-chemiczna, więc wszyscy, raczej, znaczy większość myślę, tak bardziej biologicznie myślała i wiem, że wtedy cała klasa po prostu stanęła w obronie tych osób na zasadzie, gdzie jest miłość do bliźniego, nie tego nas uczono i co to są za bzdury. Wiem, że wtedy ksiądz był troszeczkę zmieszany, bo nie tego się spodziewał. Myślał, że może będzie jakaś aprobata, ale no było odwrotnie.
Mhm. Mhm. Przeraziłeś mnie tymi badaniami i cały czas gdzieś tam to we mnie rezonuje. Myślę, że to jest ważne, żeby też o tym mówić i um,
Tak. Mówić, właśnie publikować, pokazywać na zasadzie to nie jest wyssane z palca.
czy jutro w Berlinie to powiesz?
Też. Tak.
Okej, to jest bardzo ważne, super. Um, jeszcze kilkadziesiąt lat temu kobiety, kilka lat temu osoby z niepełnosprawnością walczyły o swoje prawa. A jak powinna wyglądać droga w Polsce budowania praw dla społeczności L G B T plus?
Hmm. Zazwyczaj na naszą otwartość to wpływa wiedza, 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 czyli edukacja. No niestety to musimy od tego zacząć. Edukować. Edukacja rów-, równościowa, edukacja różno, ro, o różnorodności naszych etnicznych, nie wiem, orientacji seksualnych, religii, bo to też jest jakby kolejny problem i też są to poziomy do jakiegoś wykluczania, nowe modele rodziny, bo też jeszcze niedawno, nie wiem, samotne matki były na przykład wykluczone, już dzisiaj to powiedzmy jest bardziej normą i społecznie akceptowane, ale też nauczyciele potrafili na przykład tego nie rozumieć.
Mhm. Mhm, mhm.
A druga to właśnie kontakt z takimi osobami. Świetna rzeczą jest na przykład żywa biblioteka, gdzie można z taką osobą się spotkać i wtedy nie ma pytań tabu, bo to też jest często, że ja też czasami rozmawiałem z ludźmi i też widziałem, że niektóre pytania ich nurtują, nie wiedzą jak, ale jak to, ale, no, ale, no, a jak wy żyjecie, a jak wy to robicie?
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> I tam różne były, no, ciekawość taka, tak.
Mhm. Ale wiesz, to jest ważne, prawda? To jest ważne, żeby zadać to pytanie i nieważne, e, czy jesteś osobą, em, homoseksualną, osobą biseksualną, transpłciową.
Mhm.
E, jeżeli masz otwartość na drugiego człowieka, to nie będzie cię irytować to, że ktoś mówi homoseksualizm, e, ale też jesteś w stanie wyjaśnić, dlaczego to jest ważne.
Mhm.
To jest super to, co mówisz.
Tak, tak, tak. Właśnie ta edukacja, rozmowa, yy, też rozmowa z bliskimi, yy, na zasadzie, co cię boli, yy, że ja na przykład, nie wiem, ja nie mogę wziąć jednak ślubu w tym kraju, a może chciałbym, i aby wy, czy byście wy nie chcieli się na przykład bawić na moim weselu.
Tak. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Na tej zasadzie, no mówię, rozmowa i, no i przede wszystkim edukacja, tak, od początku yy, w szkole, też żeby nauczyciele byli z tego edukowani, bo w podstawie programowej czasami brakuje nawet u psychologów tej tematyki, więc gdzie tutaj człowiek jak sobie powiedzmy, nie wiem, nie akceptuje siebie albo nie radzi ze swoją seksualnością, a wiem, że są tacy psychologowie, którzy na przykład wybierają jakąś dziedzinę i potrafią nawet na uczelni głośno powiedzieć, że wybrali tak, bo oni nie chcą mieć w ogóle kontaktu z tematyką L G B T, więc nawet tu jest jakiś lęk, czy personel medyczny, czy w ogóle nauczyciele, edukatorzy, to jest jakby, to są takie grupy, gdzie no zawsze człowiek będzie miał kontakt.
Mhm. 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 Mhm.
No do szkoły trzeba pójść, no jest ta ustawa nasza, więc trzeba się edukować do osiemnastego roku życia, więc będziemy mieli kontakt z nauczycielami.
Mhm.
Do lekarza jak nie pójdziesz ty, to może pójdzie twój partner, partnerka, bo ojciec, matka. Też kolejna rzecz. No i ewentualnie potem jakieś wsparcie psychologiczne, to też jest jakby taka pierwsza forma wtedy pomocy. No i też ten y, wtedy psycholog powinien być w tej dziedzinie kompetentny.
Mhm. Mhm. E, siedzę obok, e, osoby, która robi Paradę Równości, obok osoby, która ma coś wspólnego z Marszem Równości i zadam pytanie, po co są marsze i parady w Polsce?
<clears throat> Znaczy ja powiem szczerze, że ja na początku też myśląc, że to jest złe, ja w ogóle nie chciałem na takie coś chodzić i zmieniłem zdanie, jak pojechałem pierwszy raz na paradę do Warszawy. Odmieniła mnie.
Brawo, Julka.
<laughs> Trzeba posłodzić trochę, żeby mnie lubiła. E, to teraz powinna jakieś serduszko wysłać, ale nie widzę, że śpi. E, ja zobaczyłem, że to jest tak naprawdę e, mm, No Marsz Równości, tak? To jest Marsz Równości.
Mhm.
Ja tam zobaczyłem osoby niepełnosprawne, osoby starsze, kobiety walczące o swoje prawa, o te same zarobki.
Mhm. Mhm.
I, i po prostu zobaczyłem taką wielką miłość. Jeszcze pamiętam, że była rotunda i przy tej rotundzie, to dobrze mówię, nie? Tam jest rotunda. To stało po prostu masa takich napakowanych mężczyzn i tam krzyczeli, podały i tam różne takie rzeczy. I w ogóle zestawienie tego, co zobaczyłem, oczywiście odgrodzeni policją i zobaczyłem po prostu takich, no u niektórych to widziałem, jak ślina po prostu cieknie z tej nienawiści i widziałem po prostu tych ludzi, którzy podchodzą i obsypują ich brokatem, obsypują ich konfetti i mówią, chodźcie z nami. I to jest w ogóle dla mnie, że jakby, no tak zazwyczaj na jakiś gniew, agresję reagujemy tak samo, a tutaj w ogóle było o sto osiemdziesiąt stopni, całkowicie inaczej i to mnie u, u, urzekło i I teraz w dyskusji, jak zawsze gdzieś tam są osoby, które ma-, są przeciwko, bo są znajomi, jak rozmawiałem, to mają właśnie, że tam się wszyscy uprawiają seks publicznie albo nago chodzą.
Mhm.
I ja mówię zawsze, pójdź i zobacz.
Mhm.
I no, jego na przykład chłopaka, przyjaciel też nie chciał iść, jak zobaczył, powiedział, że świetnie. Po prostu tak powiedział, że było genialnie tu w Bydgoszczy, że y, mówi, co ja miałem w ogóle w głowie, jaki ten obraz, który miał z mediów i z przekazu jakiegoś tam internetowego, a rzeczywistość mówi, że po prostu jedno i drugie to nic nie miało.
Mhm. Mhm.
A po co to, jeszcze tak wracając do pytania? No, y, żeby właśnie pokazać, że jesteśmy, tak? We are here, tak?
Mhm.
Że mu- musicie nas zobaczyć. No, jak mówi się, jest nas w Polsce dwa miliony prawie. To nie jest jakiś... Y, myślę, że to jakby taka mniejszość największa w Polsce, jeżeli mówimy o, o liczbach, więc no musimy mieć...
Mhm. Teoretycznie kobiety są w mniejszości, więc stanowią pięćdziesiąt cztery procent wszystkich Polek i Polaków, więc
Okej, okej.
to jest taka dziwna statystyka, więc tak.
Ro- rozumiem, rozumiem, ale no właśnie na tej zasadzie, żeby nas zobaczyli i, i, i właśnie, bo to tak jak wracamy do tego, że ten też wątek edukacyjny to jest to, że nas zobaczycie, zobaczycie, że patrz, patrzymy i nagle, ja miałem też takiego, poznałem chłopaka z Krakowa, on się wychowywał tam gdzieś na Podlasiu, to mówi po prostu to, co on słyszał o gejach i nagle przyszedł do pracy i tam przychodzili geje i, i tam był teatr i w ogóle i mówi, Boże, oni mają oczy, dwie ręce i to nie jest tak, że, że nie wiem, że oni mi coś zrobią, nie? Na tej zasadzie, że, że
Mhm. Niestety ten przekaz medialny jest taki, żeby tak jak przed drugą wojną światową Hitler starał się obrzydzić, zdehumanizować Żydów, tak samo teraz dzieje się.
bardzo silne. Tak. Tak, propaganda, filmy, książki, plakaty.
Mhm. Ordo Iuris, Kościół i PiS robią bardzo dużo złego, żeby, żeby pokazać, że nie jesteśmy ludźmi.
Tak. A ja jeszcze byłem bardzo blisko kościoła, więc to też y, od dziecka po prostu w kółku różańcowym, w scholi, wszystkie niedziele, różańce i ja byłem bardzo blisko kościoła, wszystkie jasełka robiłem, takie rzeczy.
Mhm.
I to też było dla mnie y, nagle taki policzek, że Nieważne, że ja tam paręnaście lat jakby dla nich w cudzysłowie pracowałem yy, i nagle oni mówią sorry, ale no już nie jesteś naszą owieczką, nie?
Mhm. Mhm.
A dlatego jakby nie czuję, jakby jak patrzę na siebie, to nie czuję się grzeszny za to, że kocham po prostu drugiego człowieka, bo, bo Bóg kazał y, kochać drugiego człowieka.
Mhm.
I o tym nie pamięta, ja, ja pamiętam moją pierwszą religię i to była siostra Piotra i ona powiedziała, że najważniejsze jest przykazanie miłości. Szanuj bliźniego jak siebie samego. I pamiętam, że wziąłem sobie to bardzo mocno do serca i to jest dziś mój wyznacznik, mimo że nie jestem już blisko kościoła, ale zawsze wszystkim powtarzam, szanuj drugiego człowieka i traktuj go tak, szczególnie jeżeli mówię, ze studentami rozmawiam, yy, mówię, wy będą przychodzić do was bardzo różni pacjenci i zawsze pamiętajcie o tym i traktujcie ich tak, jakbyście sami chcieli być potraktowani.
Mhm. Mhm.
Traktujcie panią w sklepie tak, jakbyście wy byli po drugiej stronie i na tej zasadzie, jak będziecie mili, to i też ludzie będą dla was mili.
Mhm. Powinnam zadać Ci teraz jakieś pytanie? Jakieś konkretne? Masz coś na myśli? Jak nie masz, to ja o, miałam podobne.
Jak będzie w Berlinie? <laughs> Myślę, że fajnie.
No jak będzie?
Myślę, że trochę mam stres, no to normalne.
Mhm.
Yy, trochę jestem podekscytowany.
Mhm. To też normalne.
Tak, no to, czyli jestem normalny. <laughs>
Ostatnie pytanie, Kosma. Twój przekaz na Pride Month.
Słucham cię. Mm.
Jeszcze chwilę będzie.
Okej. Myślę, myślę. Myślę, że chciałbym powiedzieć, że mm, dajcie się kochać i może do kamery powiem. I zdawajcie, znaczy miejcie świadomość, że da się was kochać, że jesteście kochani i chociaż będzie ciężko i będzie mm, czasami y, trudno pokonywać te przeszkody, to uwierzcie mi, że y, warto walczyć i zawsze będzie chociaż jedna osoba, która będzie was y, wspierała, kochała y, i żebyście nie budowali poczucia własnej wartości na y, opiniach ludzi, którzy tak naprawdę was nie znają. Mnie też często próbowano, brzydko powiem, zgnoić, y, gdzieś tam podkładać kłody pod nogi, ale się nie dałem, bo dla mnie ważne jest to, co mówią moi przyjaciele, a potrafią opieprzyć, jak robię źle, więc y, inne opinie nie są mi potrzebne.
Dzięki, Kosma, dzięki za dzisiaj.
To ja dziękuję.
A jutro
I jedziemy! <laughs>
zaraz wjeżdżamy do Berlina, żebyśmy jutro też mogli i mogły powiedzieć, co tak naprawdę dzieje się w Polsce, jaki jest, jaka jest ogromna homofobia. Chcemy pokazać to, że potrzebujemy pomocy z zewnątrz.
Mhm.
Um, Tak. I zrobimy jutro też streaming z tego wydarzenia.
Tak, oglądajcie nas.
Tak.
Kochani, nie jesteście sami, jedziemy walczyć o nasze wspólne prawa. Mam nadzieję, że was nie zawiedziemy. Trzymajcie kciuki.
Trzymajcie kciuki. Do zobaczenia. Do jutra. Hej.